Mamy branie, mamy branie, spławik się zanurza. Dobra, trzeba ciąć, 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 ciąć. Jest. Chcieliście spławik na starej cegielni, tu gdzie złowiłem tego amura, więc jestem. Znajduję się na drugiej części tego zbiornika, która jest trochę płytsza i to właśnie tutaj dzisiaj będziemy łowili na spławik. Nareszcie, w końcu udało mi się znaleźć trochę czasu i mogłem sobie tutaj przyjechać. Ktoś zostawił kukurydzę, ale to dobrze, bo czasami na taką kukurydzę lekko skiśniętą pięknie biorą ryby. Pierwsze co zrobimy, to rozkładamy nasz podbieraczek. Drugie co zrobimy, to rozkładamy naszą siatkę. Nie mam pojęcia, co tu się stało, chyba mi się gdzieś przyczasło. <laughs> Jest godzina mniej więcej czternasta, ja się rozkładam i dzisiaj zostajemy do zmierzchu. Tutaj mamy zanętę z wczoraj, bo wczoraj też byłem na rybach. Trzeba powąchać, czy nadaje się jeszcze. No tak powiem wam, lekko skiśnięta jest, nie będziemy się oszukiwać, więc nie wiem, czy będziemy jej używali w ogóle, wiecie? A dobra, niech będzie zanęta wsypana. Teraz wszystko ładnie wymieszamy i niech sobie ona stoi, a ja będę dalej się szykował. Tu rozkładamy nasze zestawy i gruntujemy tak, aby nasz zestaw leżał na dnie, bo dzisiaj będę starał się łowić z dna. A zestaw mój prezentuje się następująco. Mamy sobie tutaj przypon, haczyk, jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. Tutaj mamy krętliczek razem ze śrucinkami i to będzie u mnie zawsze leżało na dnie, a po co zaraz wam wytłumaczę. Lecimy sobie dalej. Tutaj mamy dwie śrucinki, lecimy sobie dalej. Znowu mamy dwie śrucinki i na samej górze nad spławikiem mamy śrucinkę, która będzie nam służyła do wyznaczania gruntu. A dlaczego ja robię w taki sposób, że tutaj mamy tyle śrucin, które będą leżały na dnie? Po pierwsze, zestaw będzie zakotwiczony i nie będzie się przesuwał podczas gdy będzie wiał wiatr albo kiedy będą jakieś prądy płynęły. A po drugie, dzięki temu bardzo szybko gruntuję swój zestaw, ponieważ gdy to jest w toni i dociąża mi spławik, to wystaje mi sam czubek antenki, a jeżeli to leży na dnie, to wystaje mi mniej więcej tyle spławika i od razu wiem, czy łowię z dna, czy łowię z toni. To jest bardzo takie fajne. Wiem, że może to nie jest profesjonalne, ale mi to bardzo pomaga. Ja łowię amatorsko, więc, więc w taki sposób sobie łowię. Drugi mój zestaw mam zbudowany dokładnie tak samo. I jak teraz widzicie, zarówno jeden, jak i drugi spławik wystaje tak minimalnie ponad wodę i to jest informacja dla mnie, że moje śrucinki koło krętlika są w toni, czyli muszę delikatnie zwiększyć grunt na jednym i na drugim zestawie jakieś dziesięć centymetrów, aż ten spławik mocno się wynurzy. I właśnie w tym momencie podwyższyłem delikatnie nasz grunt. Krętlik razem ze śrucinkami leżą na dnie i zobaczcie, jak moje spławiczki wystają. I teraz wiem, że wszystko leży pięknie na dnie i łowimy z dna. Także zabieram się teraz za nęcenie i zaczynamy łowić. Do mojej zanęty dodam kukurydzę oraz pineczki razem z tą wodą i zaraz zaczynamy nęcenie. Fajne, duże ziarnka, podoba mi się. I jeszcze pineczki.
Nie za dużo, bo dzisiaj skupię się na łowieniu bardziej na kukurydzę, bo z tego co pamiętam, zazwyczaj gdy łowiłem tutaj na kukurydzę z dna, to łowiłem liny, a to one są dzisiaj moim celem. Zobaczymy jak z moją celnością. No nie ma tragedii, pierwsza poleciała. Kurde, jestem w szoku. Dobra, jest pięknie. Trochę za spławiki, ale to nawet lepiej, bo ja chcę łowić troszkę dalej. Na razie na jednym zestawie będzie kukurydza, a na drugi założymy dendrobenkę, czyli dżdżownicę i zobaczymy, co się będzie działo. Ewentualnie możemy założyć pinki, ale to myślę, że troszkę później. Dwa brania naraz. Dobra, najpierw tniemy lewą. Najpierw lewą tniemy, bo tam... Dobra, mamy pierwszą. Aj, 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 aj. Poczułem, poczułem coś na kiju, ale niestety bardzo fajne branko. Coś tam, coś tam było, naprawdę coś tam było. No szkoda, trudno się mówi, łowimy dalej. Na prawym kiju coś się dzieje, delikatnie, bo delikatnie, ale coś tam, coś tam, coś tam się dzieje. Jestem ciekaw, co to takiego. Dobra, mamy branie. Bawi się, bawi się, bawi się. To może być całkiem nieduża ryba i się bawi naszą rosóweczką. Dobra, jest, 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 jest. Dobra, mamy pierwszą rybę dzisiaj. Oczywiście już poplątałem. Pierwszą rybą dzisiaj okazał się być sumik karłowaty, także no nie za dobrze, nie za dobrze, no ale musimy się jakoś rozkręcić, więc spokojnie. Dzisiaj mamy naprawdę świetny dzień do łowienia na spławik, ponieważ w ogóle nie ma wiatru, jest totalna flauta na wodzie i na te spławiczki patrzy się aż z przyjemnością. dwadzieścia lat temu pierwszy raz tutaj byłem nad wodą i właśnie w taki sposób z moim tatą łowiłem ryby, gdzie siedzieliśmy po prostu na jakichś wiaderkach, gdzie mieliśmy tylko malutką starą skrzyneczkę z rzeczami wędkarskimi, mieliśmy małe wiadereczko i po wędce spławikowej i to był cały sprzęt, jaki wędkarz w tych czasach miał nad wodą. To było takie stare, kultowe łowienie i mega, ale to mega się cieszę, że, że znowu przyjechałem i łowię tak jak za dawnych lat, bo, bo takie łowienie chyba jest najprzyjemniejsze. O, mamy branie, mamy branie, mamy branie, mamy branie. Na prawym kiju jedzie, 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 jedzie. Mamy rybkę. Ale wydaje mi się, że to będzie kolejny sumik karłowaty niestety. A i niestety to prawda. Jak widzicie, ten już jest całkiem spory. Znowu coś się na prawym kiju dzieje na rosóweczkę. Dopiero co zarzuciłem, a gdzieś ona już tam coś zwabia. Zaczyna się chyba branie. Cały czas prowadzi. Dobra, to zatniemy. Dobra, jest ryba. Kolejny chyba sumik mi się wydaje, bo tak coś tam waży. Nie walczy jak płotka, trochę siły ma, tak jak mówiłem. Kolejny sumik karłowaty. Na razie wrzucamy je do siatki, ale jak wiecie, sumik karłowaty to jest bardziej szkodnik w zbiornikach i o ile inne ryby złowię, to je wypuszczę, ale tego szkodnika to zabiorę, nie będę go tu wpuszczał, bo no szkoda, bo niestety marnuje ogromny potencjał tej wody. Mamy branie na kukurydzę na lewym kiju. To jest, wiecie, bardziej, bardziej emocjonujące, bo na kukurydzę jest mniejsza szansa na sumika, a nie i tak leci na prawym. I którą teraz wędkę wybrać? <laughs> Oj, oj, dzieje się, dzieje się. Dobra, trzeba tą prawą przycinać powoli. Zabawa, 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 zabawa i jedzie, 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 jedzie. Dobra, tniemy. Aj, niestety popsułem, nietrafione. Ale mamy branie, ale mamy branie na kukurydzę, to może być piękna ryba. No i spaprałem branie, ja ci kręcę na kukurydzę. Ale boli, ale boli. Dobra, mamy branie. Kurde, muszę odłożyć lewą wędkę. Ależ się dzieje, ależ się dzieje. Dobra, wędka odłożona i zobaczmy, co tutaj na tym kiju się bawi. Ale jak widzicie, spławiczek cały czas lata, cały czas lata, cały czas lata. Rybka jest i teraz nie popsujemy tego. Teraz musimy to zaciąć. No, coś się tak delikatnie bawi, skubie, skubie, skubie. O, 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 o. Dobra, tniemy. Jest ryba. Mamy to. Pięknie, ale to kolejny sumik karłowaty niestety. Kolejny trafia do siaty. Ciekawe, ile ich będzie łącznie. I zarzucamy. Piękny rzut. A tutaj troszkę niestety nabiłem się na kolec sumika karłowatego i teraz będzie mi się na pewno ślimaczyło parę dni, bo sumik karłowaty ma w tych swoich kolcach enzymy trawienne i można powiedzieć, że zaczął mnie trawić. <laughs> Spokojnie, nic mi nie będzie, ale boleć pewnie będzie boleć parę dni. Coś się bawi, coś się bawi naszym zestawem z dżdżownicą. Tylko co to takiego będzie? Cały czas tam spławiczek lata lewo, prawo, lewo, prawo. No i trochę ustało. Nie zawsze warto od razu przycinać, czasami warto rybie dać chwilkę, żeby sobie połknęła przynętę, ale w tym wypadku niestety nie sprawdziło się to i, i mamy po braniu. Na dżdżownicę coś się dzieje, coś prowadzi. Tylko co to jest? No i chyba trzeba zacinać. Coś tam, coś tam cały czas prowadzi. Najgorsze są takie brania. Ni to branie, ani to jedzie, tak się bawi i nie wiadomo, czy zacinać, czy nie. Ale myślę, że tutaj zatniemy. Dobra, jest ryba. I co to mamy tym razem? Aj, kolejny niestety. I właśnie to jest ogromny problem tego łowiska. Ta stara cegielnia jest przepiękną wodą z ogromnym potencjałem, ale została ogromnie, ale to ogromnie popsuta, skrzywdzona tym, że ktoś tutaj napuścił sumików karłowatych, które tutaj się rozmnożyły na potęgę i po prostu populacja sumika karłowatego jest tutaj dominująca. Z racji, że ktoś tutaj zostawił puszkę kukurydzy, to postanowiłem, że troszkę sobie jej rzucimy, bo skoro mamy jej duże ilości, to spróbujmy sobie nęcić samą kukurydzą też, żeby jakieś wzdręgi, płocie czy też liny przypłynęły do niej.
Żeby się trochę pozbyć tych sumików karłowatych, spróbuję połowić jakąś godzinkę, może pół godzinki, dwa razy na kukurydzę. Bo wydaje mi się, że po prostu gdy będziemy łowili na kukurydzę, w momencie kiedy jeszcze podnęciłem kukurydzą, mamy szansę złowić jakąś ładną płoć, wzdręgę, lina. Spróbujemy dwa zestawy rzucić na kukurydzę. Mamy branie. Spławik się wynurza. Coś tam jest, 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 jest. Dobra, nie. Jest, jest ryba. I to na kukurydzę. Pięknie. Co to będzie? Mamy chyba nowy gatunek dzisiaj. Uhu. Tak jest. Mamy płoteczka. Pięknie. To już mi się zaczyna podobać. Jedzie, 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 jedzie. Ależ branie. Uuu, kurde. Ledwo zdążyłem wziąć i, i za wędkę złapać. Ależ piękny odjazd. No i to mi się podoba. Super, mega fajna zabawa. Winowajca, kolejna płotka, ale to było piękne atomowe branie. No i całkiem ładna płotka. I do siaty. O, jest, jest. Ależ branie. O kurde, chyba jednak jest większa niż mi się wydawało. A mówię, nie za duża ryba. <laughs> Oj, chyba sumik karłowaty na kukurydzę. Kurde, te sumiki to już wszystko jedzą. Nawet kukurydzę. Eś ty kurde. Dorzucimy sobie jedną kulę. A może dwie. Nie chcę nic mówić, ale zobaczcie, co się dzieje nad wodą. To są jaskółki, które zaczęły nisko latać. A wiecie, czego to jest zwiastun? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie padał deszcz. Mamy branie, mamy branie. Spławik się zanurza. Dobra, trzeba ciąć, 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 ciąć. Jest. Tak jest, to sumik karłowaty. Takie łowienie bez podpórek, gdzie wędki leżą na ziemi, jest bardzo klimatyczne i z tym nie ma co w ogóle polemizować, ale szczerze powiedziawszy jest to dość problematyczne, bo jeżeli macie wędkę na ziemi, non stop żyłkę mam gdzieś zahaczoną o jakąś trawę, o jakieś patyki, a na podpórkach by tego nie było. I często, kurde, robię błędy. Raczej nie polecam zostawiać tak wędek na ziemi. Ogólnie to bardzo, ale to bardzo mi się udało, bo zobaczcie, jakie tam są ogromne chmury i miałem łowić nie opodal Kielc, a właśnie nad Kielcami jest ta chmura, bo ja teraz pojechałem daleko od Kielc, chociaż raz mi się udało, że na rybach nie spotkała mnie ulewa, <laughs> bo ostatnio mam do tego pecha. Branie, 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 branie. Jest, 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 jest. No i znowu, co jest? Kurde, coś jest nie tak, może mam haki za małe. Nie wiem, muszę to rozgryźć.
I w tym momencie złowiłem kolejnego sumika karłowatego i mimo że te sumiki biorą i jestem po jakichś trzech czterech godzinach połowów, to Jestem zadowolony. Rezultaty są. Spławik co chwilę idzie pod wodę, powodując uśmiech na mojej twarzy i to jest tak naprawdę najważniejsze. Mam przed sobą jeszcze trzy godziny połowów, także miejmy nadzieję, że ten lin lub karaś się trafi i to będzie taka wisienka na torcie, jeśli chodzi o dzisiejszy wyjazd na ryby.
A a propos łowienia na spławik, to coś wam na początku powiedziałem, że wczoraj byłem. Tak, byłem. A co się wczoraj działo i dlaczego nie ma całego filmu z wczoraj? No to zobaczcie sami. <laughs> Ja mówię, czemu mi się nie chce mój zestaw ustawić spławikowy? Mówię, coś mi się tutaj nie podoba. Czemu ten spławik nie chce stanąć? A tutaj mieliśmy po prostu branie z opadu. Nie zdążyła przynęta w ogóle opaść do dna, a już mamy pierwszą rybkę dzisiejszą. I co to będzie? A wiem, dlaczego ona nie opadła, bo to jest boleń. Dlatego nie opadła do dna, bo zaatakował drapieżnik. No tutaj to już się grubo odwaliło. Zobaczcie, ten zestaw poplątany poleżał sobie na dnie i zdążył się okoń złapać.
Prawdopodobnie nie wziąłem baterii do mojej głównej kamery, więc zaraz będziemy mieli po ujęciach pięknych z kamery. Niestety.
Piękne branie było, wyniosło mi spławik do góry. Ale co to jest za ryba? Strasznie dziwnie jakoś pracuje. Z czym my tutaj mamy do czynienia? Zaraz się okaże. Może nawet do niej wstanę, bo to chyba jest całkiem ładna ryba. Jest to chyba całkiem fajnych rozmiarów jakaś ryba, bo widzimy, że na wodzie dzieje się dosyć sporo. Karp! To jest karp, dlatego tyle siły. Pięknie, fajnie i taki nie najgorszy ten karp. Fajna już rybka. Powiem wam, że całkiem już nawet żyważy. Dobra, wracaj maluszku do wody. No, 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 no. Pięknie.
Skoro mamy tak dużo niewciętych brań na kukurydzę, to stwierdziłem, że na jeden zestaw dam pineczki. Mam tam nieco mniejszy haczyk, więc będzie idealnie dwie, trzy pineczki i zobaczymy, co będzie brało na pineczki.
No i pobawiło się, pobawiło. Dobra, jest, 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 jest. I zaraz będziemy zacinali i mamy rybę. Prawdopodobnie znowu sumik karłowaty, bo dokładnie tak samo walczy. Tak jest, sumik karłowaty, niestety. Kolejny. O, chyba mamy branie na kukurydzę. Ta, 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 ta. Kurczę, mi się poplątało, szybko odplątać. Dobra, jest ryba, udało się ją zaciąć. <laughs> Wow, patrzcie się, to jest okoń. Nowość dzisiaj. Uj, to taki nawet, że powiem wam, całkiem, całkiem ten okoń, bez kitu. Ale niesamowicie zażarł, muszę mu takim wypinaczkiem spróbować to wytargać. Bardzo dobra sprawa, polecam wam sobie kupić, bo wtedy można bezproblemowo wyciągnąć im przynętę, nawet jak głęboko połkną, bez robienia im szkody. Piękny okonik.
A tutaj mamy rybę na drugim kiju. No i kolejny sumik karłowaty. Tęcza. Zobaczcie. Czyżby to był zwiastun jakiejś ładnej ryby? I teraz dopiero do mnie doszło, że ten okoń to wziął na kukurydzę. I to jest dopiero zastanawiające, <laughs> bo ja myślałem, że na pinki, a nie, na pinki wziął sumik, więc powiem wam śmiesznie.
Mamy branie, mamy, mamy, mamy. Prawdopodobnie na pinkę znowu. Jedzie, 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 jedzie. Aj, pusto. Kurde, nawet nie wpadło dobrze do wody. A już mamy branie. Ciekawe, co to takiego. No, coś jest. O, a to będzie wzdręga. Wzdręgi lubią zaatakować od razu y, stoni. No i mamy wzdręgę pierwszą dzisiaj. Patrzcie, jaka piękna, przecudowna mała wzdręga. Dobra, prawą wędkę to zacznę, bo tam coś się bawi. No i właśnie mamy rybę. Nie chciało mi się zbyt dużo czekać i bawić, tym bardziej, że wolałem tutaj wyciągnąć rybę jak najszybciej i patrzeć na kukurydzę, co tam się dzieje. O kurde, a na kukurydzy jest jazda. A tutaj co? Sumik karłowaty na sto procent, nawet na dwieście procent. Upasiona bestia. Kolejna rybka jest. A myślałem, że już jest po braniu, a jednak branie było dalej. I na pewno to jest sumik karłowaty, bo one tak często robią. Zaczyna to się robić nieco smutne, łowienie sumików karłowatych, bo naprawdę nie za bardzo lubię te ryby łowić. No ale niech będą. <laughs> Ależ płotka, ależ potężne branie na kukurydzę. Nawet nie płotka, bo to jest wzdręga. Także wzdręga. Domoczymy zanętę i jeszcze sobie troszkę podnęcimy. Myślę, że trzeba sobie jeszcze z dwie kulki wrzucić, żeby, wiecie, coś tam jeszcze nam wpłynęło w nasze łowisko. Zobaczymy naszą celność. Zakładam, że mam trafić między dwa spławiki. <laughs> Można? Można. Tak to się robi.
O, jest branie, jest branie, jest, jest, jest. Aj, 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 no i nie ma ryby. Pięknie szło, naprawdę. Mamy branie, jedzie, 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 jedzie. Tniemy. Dobra, mamy rybkę. Co to takiego? Chyba płotka, bo tak trochę mniej ma siły. Tak jest. Płotka. No taka już fajna płotka. Podoba mi się. Wciągamy jej haczyk i do siaty. Kurde, bo mam branie, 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 branie. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, jest ryba. <laughs> Płotka kolejna. Pięknie, bo to już taka chyba ładniejsza. A nie, to jednak krąpik.
Kolejna dzisiaj ryba, kolejny gatunek. Fajnie.
Jedzie, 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 jedzie i... Aj, pudło, no niestety. Ale zauważyłem, że jak zacząłem dalej rzucać, są non-stop brania i to bardzo szybko. Dobrze, fajnie, fajnie. Zakładam kukurydzę i rzucamy dalej.
Jest, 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 jest. Kurde, spadło, a czułem. Ajajaj, coś jest nie tak znowu. Albo po prostu znowu są jakieś płotki. Fajnie, bo się zaczyna dziać. Bardzo mi się to podoba.
Ładnie się moja miejscówka prezentuje, co? No ładnie.
Tam są spławiczki. Fajnie, elegancko. O, o, o i mam nawet branie. Mam nawet branie, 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 branie. O, ale, ale jedzie, ale jedzie, ale jedzie. Dobra, mam już wędeczkę. I zaraz możemy przyciąć na żywo. No dalej, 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 dalej. Jedzie, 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 jedzie. No i kolejny raz pudło. Ja nie wiem, co jest. Czy te ryby są zbyt małe? Czy o co chodzi? No nie wiem, ale zmienię sobie hak.
Zacząłem robić kanapki na jednym zestawie i powiem wam, dwie duże kukurydzy, duża dżdżownica
i miałem dwa ładne brania, także no jestem pozytywnie nabudowany, bo to musiała być całkiem jakaś fajna rybka, skoro to połknęła. No chyba że sumik karłowaty, no ale miejmy nadzieję, że to nie on. Muszę sobie trochę wstać, bo strasznie mnie tyłek boli od tego drewnianego palika. O, mamy branie na, na kanapkę, na rosóweczkę i na kukurydzę. Ciekawe, co to tam się dzieje. Pewnie to sumiki karłowate, bo one to są wszystko żerne, zachłanne i japę mają wielką, więc dla nich to nie problem połknąć to i to. Dobra, jedzie, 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 jedzie. No i znowu pusto. Co jest grane? Albo może coś za rosóweczkę ciągnie tylko.
Udało się w końcu zaciąć rybę na tą kanapkę, czyli na kukurydzę i dżdżownicę i zobaczmy, co to jest. O, no, no. Czemu mnie to nie dziwi? Wydarzyła się dziwna rzecz, bo zaciąłem kolejne branie na kukurydzę. Mówię, e, pudło. A tu, drodzy widzowie, nie ma haka i połowy przyponu. Ja nie wiem, co tu się stało. Coś tam jedzie. Nie, nie jedzie. <laughs> Nie, no to muszą być jakieś małe rybki, widzowie, bo to, to jest nienormalne, że to tak pika, pika i wcześniej też pewnie małe rybki łapały tylko za skórkę od kukurydzy i prowadziły. Taką mam teorię. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Zostało nam jakieś czterdzieści minut łowienia, więc wrzucam wszystko, co zostało i siedzimy.
O, jedzie, jedzie, lewy. Lewy spławiczek jedzie. Kukurydza na haku. No i niestety pudło. Powoli się robi ciemno, więc trzeba by może te ryby wypuścić. Zobaczmy, co tu w ogóle się udało złowić.
Up, trochę tych ryb jest, ale w większości to sumiki karłowate niestety. Fajna bestia do wody. Siup.
Plum, plum i plum. A reszta nie trafia do wody, bo to sumiki karłowate. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie filmu. Niestety, ale nic fajnego nie wpadło. Do kolejnych odcineczków. Trzymajcie się, cześć! A jeszcze na koniec coś wpadło. O Jezus. Znowu to dziadostwo. No mamy jeszcze jedną rybę. Tak, na, naprawdę już koniec. No ale niestety znowu tą samą. Ech, no dobra, mam jeszcze jedno branie. <laughs> Jedzie, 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 jedzie. Ech.